Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maras i to jest kolejny odcinek luźnego grania i gadania przy Minecrafcie. Dzisiaj opowiem wam jedną historyjkę, jak ksiądz mnie strollował w dosyć zabawny sposób, a potem strollowałem moją dziewczynę. Odnośnie ja musiałem iść po zapowiedzi do kościoła. Jeśli ktoś z was nie wie, co to są zapowiedzi, już tłumaczę. Jest to takie pisemko wystawiane w kościele. Się zawsze mówi, że się wisi na zapowiedziach, w takiej gablotce. Wasze imię i nazwisko. I jeśli ktoś ma jakieś przeciwwskazania, jeśli na przykład ktoś ma dziecko w świecie, nie wiem, jest już żonaty, to wtedy ktoś może zgłosić to w biurze parafialnym i wtedy ksiądz może wystawić negatywną opinię o osobie i nie może ta osoba wziąć ślubu. No i słuchajcie, ja przyszedłem do księdza. Ja mówię, no, że przyszedłem po zapowiedzi, taka i taka sprawa. I taki młody wikariusz akurat był, nie było proboszcza. Proboszcz raczej by mnie tak nie strollował. I mówi tak, zaraz zobaczymy. Poszedł, szuka tej karteczki. Zobaczył. Wie pan co, niestety panu nie będę mógł wystawić tego zaświadczenia z takiego powodu, iż była u nas jedna dziewczyna i powiedziała, że pan ma dziecko. Ja, what the fuck, o czymś nie wiem? Masakra. Kopara mi opadła. Ja mówię, no ale kto był? Wie pan co, to niech pan do mnie przyjdzie w piątek, czy tam w sobotę i sobie porozmawiamy dokładnie ten temat, czy to jest jednak pana dziecko. Ja mówię, o fuck. Mówię, coś nie teges? Ja mówię, no dobra, nie? Ja mówię, ksiądz sobie chyba jaja robi. I on do mnie taki tekst. Słuchaj, jakbym sobie jaja robił, to bym nie został księdzem, tylko komikiem. Dobra, już wziąłem to wszystko na poważnie. Nie było mi do śmiechu. A on zaraz do mnie takie coś. No pewnie, że żartowałem, a ty co ty myślisz, że biorę wszystko na poważnie? Już mi ulżyło. <laughs> Ale byście musieli widzieć moją minę, dosłownie opadła mi kopara do ziemi. Dobra, przechodzę do chaty z tym zaświadczeniem, że nie stwierdzono żadnych przeciwwskazań do wzięcia ślubu. Bo już musiałem to jeszcze przeczytać z dwa razy, jak szedłem po drodze, czy naprawdę sobie jaja robię, czy coś na poważnie. No i dobra, wziąłem tego, dzwonię do mojej dziewczyny i mówię: słuchaj kochanie, jest taka sprawa, niestety nie możemy wziąć ślubu, bo ksiądz stwierdził jakieś tam nieprawidłowości, ktoś u niego był. A moja, kto był, z czym i kiedy mam iść do księdza? Ja powiedziałem, no, że w piątek, no i cholera, sam nie wiem, o co chodzi. Moja, to jest niemożliwe i zaczęła się drzeć. Nie zdążyłem powiedzieć, żartowałem i odłożyła słuchawkę. Dobra.
Ja tam się nie przejęłem, trochę się pośmiałem. I nie wiem, nie minęła minuta. Patrzę, ktoś dzwoni. Tak, oczywiście moja. I zaraz był tekst, pokaż mi te zaświadczenie. Ja mówię, no przecież nie dostałem, no kochanie, no ja naprawdę nie wiem, o co chodzi. I wiecie, to zacząłem tak trollować. Przez dobre 15 minut. Aż nie poszedłem do pokoju i ona nie zauważyła tej koperty od księdza, bo jest pieczątka biuro parafialne, kościół taki i taki. No i cała sprawa się wydała. Ja ci dam zrobić sobie ze mnie jaja. Zaraz był tekst. Foch. Ale po chwili tak przemyślała i zaczęła się sama śmiać, że nieźle mi się ten dowcip udał. A więc ludziska, jeśli będziecie z was ktoś brał ślub, możecie <laughs> wziąć ten patent i też swoją wrobić, bo z reguły to idzie osoba ta, która jest w danej parafii po te zapowiedzi. Akurat się zdarzyło, że u mnie miasto 12 tysięcy, a są dwa kościoły. No i szło taki numer zrobić. No gorzej, jak jesteście z jednej parafii. To wtedy wisicie na zapowiedziach w jednym kościele. Całe szczęście mi się udało szczęśliwie <laughs> spaść z tych zapowiedzi i nie było żadnych problemów, ale naprawdę mina moja to była epicka u tego księdza. No jak tu powiedzieć, że ksiądz nie może sobie <laughs> robić jaj? No może, to jest normalny człowiek, każdy inny zaraz mówią, że osoba świecka, bo taka i taka i taka, nie? Bo ona powinna się jakoś zachowywać. Szczerze powiedziawszy, ludziska, ja jestem do tego zachowania <laughs> jak najbardziej za, że ksiądz sobie robi jaja. Przynajmniej jest z czego pośmiać i przynajmniej idzie jakieś fajne żarty z tego wymyśleć. Dobrze powiedziałem? Dobrze powiedziałem. No także no, jakbyśmy sobie ludziska jaj nie robili z poważnych rzeczy, no to wtedy byłoby smutno i wszystko byłoby brane na poważnie, ale ten dowcip <laughs> się przyjął, muszę wam powiedzieć. Bardzo dobry, chociaż mojej się za bardzo nie spodobał. I także przy okazji ludziska wymyśliłem piwo dla kobiet o nazwie Foch. A reklamówka by brzmiała tak, bo każda kobieta sobie lubi strzelić focha. <laughs> Nie uważacie, żeby to by było dobre? Powiedzcie coś sami na ten temat. O, masakra.
Naprawdę, ale jak mi to powiedział tak, wiecie, z taką powagą perfidną, to ja myślałem, o matko. Mówię, nie wiem, pijany byłem, że nic nie wiem. Masakra. O, mówię wam. Jak chcecie robić takie dowcipy, nie, to lepiej od razu powiedzcie, żartowałem, żebyście nie mieli niezapowiedzianej wizyty u siebie w domu. <laughs> Ale nie wiem, z reguły ja tam spacerkiem do dziewczyny idę, nie wiem, sobie z 10 minut. Ze spokojem. No, biegiem to trochę szybciej, mi to zajmuje jakieś 5. Ale mówię wam, to była niespełna minuta, jak usłyszałem dzwonek do drzwi. <laughs> Naprawdę. Dowcip tygodnia. <laughs> Mi się bardzo spodobał. <laughs> O nie. Ale jedno zdanie, jakie usłyszałem, jest prawdziwe. Kobieta zbiera szybciej informacje niż FBI. Oczywiście, jeśli jest zazdrosna. Gorzej jak nie jest zazdrosna, to się potem schody <laughs> zaczynają. Wtedy można coś podejrzewać, o tak to nazwę. Okej, tutaj już jest troszeczkę przekopane. Dobra, ludziska, zrobimy sobie kolejny poziom tej sztolni. Ja się z wami pożegnam dzisiaj. Taki szybki odcineczek. Właśnie miałem taką ideę, opowiadałem wam ciekawych historii lub moich przemyśleń, tak na szybko, żeby wam się nie nudziło, żebyście mogli sobie to przesłuchać. Dobra, ludziska, tak więc co, ja byłem Maras, już chcę się z wami żegnać, tak, tak. Dobrze myślicie, to jest taki naprawdę krótki odcinek, nie za długi, po prostu taki do szybkiego przesłuchania. Tak więc ludziska, ja byłem Maras, to było takie luźne granie i gadanie przy Minecrafcie. Gry bogatej na wyobraźnię. Tak więc co, komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się, do usłyszenia. Strzałka.